Tytuł tego dnia, 22 dnia chorego, który obchodzić będziemy w dniu jutrzejszym, ma właśnie wymiar bardzo głęboko duszpasterski. Zwrócona jest bowiem uwaga na miłość i na wiarę, połączenie tych dwóch wymiarów, które jeszcze wsparte jest cytatem: my także winniśmy oddać życie za braci.
Wczoraj w czasie weekendu na dyżurze urodziło się 30 dzieci, a więc 30 rodzin przeżywało szczęście, radość z powodu powiększenia rodziny, ale jednocześnie w tym samym czasie leczymy kobiety, które nie mogą zajść w ciążę, troszczymy się także o ich mężów. Są przecież tutaj kobiety, które tracą swoje dzieci, a więc powinniśmy, jak sądzę, w tej swojej pracy tutaj uczyć się od naszych pacjentów. Powinniśmy potrafić cieszyć się razem z nimi, ale też i martwić się razem z nimi. Nie wytwarzać zbytniego dystansu. Pewien dystans jest potrzebny, bo nie można się zatracić w radości i współczuciu, ale więcej miłości, więcej czułości to jest na pewno w dziedzinie, w której pracujemy, to znaczy w położnictwie, w ginekologii, jest to sprawa bardzo, bardzo ważna.
Miłość miłosierna, która wyraża się przez czułość. Właściwie w bioetyce od jakiegoś czasu, zwłaszcza w środowiskach amerykańskich, rozwijana jest etyka feministyczna, a dokładnie biorąc na gruncie bioetyki care ethics, czyli etyka troski, właśnie etyka, która wyraża się w dostrzeżeniu pacjenta właśnie na innym poziomie, bardziej personalistycznym, nie tylko relacja pacjent-lekarz, o charakterze nawet powiedzielibyśmy dzisiaj komercyjnym, profesjonalnym, paternalistycznym, ale właśnie na płaszczyźnie relacji miłości, życzliwości, solidarności, czułości. Ja myślę, że w tym orędziu to przesłanie na temat miłości miłosiernej wypływającej z wiary, ale także czułości w dotyku ręki pacjenta, czułości wobec matki cierpiącej i dziecka, o czym była mowa w prezentacji. To jest bardzo, bardzo ważne przesłanie tegorocznego orędzia na Światowy Dzień Chorego.
Papież proponuje nam czułość i bliskość z pacjentem jako pewną formę terapii.
To, co starałam się udokumentować badaniami medycznymi, że nie jest to pomysł ze strony li tylko kapłana, który stoi na czele kościoła, ale pomysł na terapię z użyciem czułości, delikatności całej sfery psychicznej pacjenta, to jest pomysł głęboko poparty badaniami medycznymi. I my te badania wszyscy lekarze znamy, mamy je dostępne, używamy je na co dzień w neonatologii. Metoda opieki nad wcześniakiem dzięki temu bardzo wiele zyskała i dzięki temu właśnie te dzieci rozwijają się mimo tak głębokiego wcześniactwa, tak jak zdrowe, donoszone dzieci. To, co dla mnie jest właśnie wielką radością tego orędzia, że my, lekarze, pielęgniarki, pracownicy służby zdrowia, jesteśmy zachęcani do tego, żeby śmiało korzystać z takiego podejścia do pacjenta, który jest podejściem miłości. Żyjemy w czasach, w których nadmiernie mówi nam się ciągle o procedurach, co nam wolno, czego nie wolno, co należy, w jakich sytuacjach należy. Gdzieś w tym wszystkim ginie głos sumienia człowieka, sumienia lekarza. I papież jak gdyby zachęca nas do tego, abyśmy my zgodnie z tym sumieniem i głosem serca traktowali naszych małych pacjentów tak jak człowiek człowieka. I dzięki temu te terapie są naprawdę dużo bardziej skuteczne. Ja tego doświadczam na co dzień w pracy, jak prosto jest zwykłym objęciem dziecka wyprowadzić go ze stanu rozpaczy przed banalnym szczepieniem. To są sytuacje bardzo proste. Tutaj myślę, że orędzie wzywa nas do pewnego stylu działania. Stylu działania, który jest z jednej strony poświęceniem naszego życia, bo oczywiście takie leczenie zajmuje nieco więcej czasu, ale też takie leczenie stwarza właśnie tą przestrzeń dla Jezusa Chrystusa. Ja po wysłuchaniu tego orędzia i tych rozważaniach czuję się naprawdę głęboko wezwana do tego, żeby do każdego pacjenta, do terapii podchodzić, zapraszając Matkę Bożą, uzdrowicielkę chorych, do tego, aby ona się dotknęła do tego pacjenta. No i ufam, że przy takim akcie jak gdyby wezwania najlepszej lekarki, najlepszego lekarza, który dzięki niej się począł, że nasi pacjenci będą dotykani właśnie Jego mocą i Jego miłością. Dziękuję bardzo.